Co Agencja Badań Medycznych zmieni, jeśli chodzi o badania kliniczne w Polsce?
Agencja Badań Medycznych jest nową jednostką, która funkcjonuje dopiero od kilku tygodni, a plany mamy bardzo ambitne. Jest opracowany teraz program rozwoju badań klinicznych w Polsce, który przede wszystkim w, będzie się opierał na wsparciu niekomercyjnych badań klinicznych. Będzie to bardzo ważna, ele-, bardzo ważny element działalności agencji, który będzie finansowany ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Mamy nadzieję, że zwiększy się dostęp do nowoczesnych terapii wśród pacjentów polskich w tych obszarach, w których do tej pory przedsiębiorstwa farmaceutyczne nie były zainteresowane prowadzeniem badań niekomercyjnych. Jest to obszar, w którym agencja będzie bardzo aktywna i mam nadzieję, że w tym czasie rynek badań klinicznych, w tym niekomercyjnych, mocno się rozwinie.
A te badania niekomercyjne to będą jakiego typu badania? Jakie to będą obszary?
W, planujemy, że w pierwszym okresie funkcjonowania agencji będą to obszary związane z, z pediatrią, z onkologią, kardiologią i szeroko pojętymi chorobami rzadkimi. Także mam nadzieję, że powstanie Agencji Badań Medycznych będzie się wiązało z początkiem realizacji bardzo dużych przedsięwzięć naukowych w zakresie chorób rzadkich.
E, Czy mają już Państwo jakieś konkretne plany?
Mamy plany na razie organizacyjne i prosilibyśmy o chwilę cierpliwości w tym zakresie. Myślę, że pod koniec roku ruszą pierwsze konkursy, które będą właśnie dotyczyły niekomercyjnych badań klinicznych w obszarze onkologii, pediatrii, chorób rzadkich. Naszą ambicją jest również uruchomienie konkursu, który będzie dedykowany rozwojowi sztucznej inteligencji w onkologii, ponieważ Agencja Badań Medycznych będzie rozwijała nie tylko niekomercyjne badania kliniczne, czy wspierała rozwój rynku niekomercyjnych badań klinicznych, ale także szeroko pojęte badania naukowe w, w medycynie.